4. Bóg usprawiedliwia. Być usprawiedliwionym, czyli sprawiedliwym, to cudowna rzecz. Gdybyśmy nigdy nie złamali przykazań Bożych, usprawiedliwienie nie byłoby nam potrzebne, ponieważ bylibyśmy sprawiedliwi sami z siebie. Ten, kto przez całe swoje życie wykonywał to, co powinien wykonywać i nigdy nie zrobił czegoś, czego nie powinien był robić, jest zgodnie z prawem sprawiedliwy. Jestem jednak zupełnie przekonany, że ty, drogi czytelniku, nie jesteś osobą tego rodzaju. Jesteś zbyt uczciwy na to, aby udawać, że jesteś bez grzechu, dlatego potrzebujesz usprawiedliwienia. Jeśli sam siebie usprawiedliwiasz, to po prostu oszukujesz sam siebie. Lepiej więc nie próbuj sam siebie usprawiedliwiać, bo nie warto. Gdybyś poprosił innych, aby ciebie usprawiedliwili, cóż mogliby zrobić? Może udałoby ci się nakłonić niektórych z nich do tego, aby dobrze o tobie mówili w zamian za drobne przysługi. Inni z kolei będą obgadywać cię za plecami za mniejsze rzeczy. Ich opinie nie są wiele warte. Tytuł tego rozdziału brzmi: Przecież Bóg usprawiedliwia. Jest to zadziwiający fakt oraz coś, co powinniśmy starannie rozważać. Przyjrzyjmy się temu. Przede wszystkim nikt inny oprócz Boga nie pomyślałby o usprawiedliwieniu winnych. Winni żyją w jawnym buncie, popełniają własnoręcznie zło, stają się coraz gorsi, powrócili do grzechu, nawet jeśli wcześniej odczuwali z tego powodu zażenowanie i przez pewien czas zmuszeni byli z niego zrezygnować. Złamali dekalog, podeptali Ewangelię, nie przyjęli zwiastowania łaski i trwają w bezbożności. Jak można takim ludziom przebaczyć i uniewinnić ich? Znajomi wątpili w nich i mówią o nich, to beznadziejne przypadki. Nawet chrześcijanie patrzą na nich raczej z żalem niż z nadzieją. Jednak Bóg tak nie patrzy na nich. On w chwale swojej łaski już przed założeniem świata wybrał niektórych z nich i nie spocznie, dopóki nie usprawiedliwi ich i nie sprawi, że zostaną przyjęci w umiłowanym Synu. Czyż nie jest napisane, a których przeznaczył, tych i powołał, a których powołał, tych i usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych i uwielbił? Widzisz więc, czytelniku, że Pan postanowił niektórych usprawiedliwić. Dlaczego więc ty i ja nie mielibyśmy być wśród usprawiedliwionych?
Zamysł usprawiedliwienia mnie pochodzi jedynie od Boga. Ja sam jestem dla siebie zadziwiającym przypadkiem. Nie wątpię, że łaska jest równie wyraźnie widoczna w życiu innych. Spójrzmy na Saula z Tarsu, który pienił się przeciwko sługom Bożym, niczym głodny wilk prześladował owieczki na lewo i prawo, a mimo to Bóg uderzył go na drodze do Damaszku, przemienił jego serce i całkowicie go uniewinnił, usprawiedliwił. Na długo przedtem, zanim człowiek ten stał się największym głosicielem usprawiedliwienia przez wiarę. Paweł musiał często zdumiewać się nad tym, że został usprawiedliwiony przez wiarę w Jezusa Chrystusa, ponieważ sam był wcześniej zagorzałym zwolennikiem zbawienia z uczynków zakonu. Jedynie Bóg mógł pomyśleć o usprawiedliwieniu takiego człowieka, jak prześladowca Kościoła Saul. Pan Bóg poprzez swoją łaskę okazuje swoją chwałę. Nawet gdyby ktoś inny pomyślał o usprawiedliwieniu bezbożnych, coś takiego wykonać mógłby jedynie Bóg. Nie jest możliwe, aby człowiek mógł przebaczyć grzechy, które zostały popełnione przeciwko niemu. Jeśli ktoś wyrządził ci wielką krzywdę, możesz tej osobie to wybaczyć. I mam taką nadzieję, że to zrobisz. Jednak krzywdzicielowi może przebaczyć jedynie osoba skrzywdzona, a nie osoba trzecia. Jeśli została ci wyrządzona jakaś krzywda, jej przebaczenie musi wyjść od ciebie. Jeśli zgrzeszyliśmy przeciwko Bogu, to przebaczenie nam leży w mocy Boga, ponieważ grzechy zostały wyrządzone przeciwko Niemu. Dlatego też Dawid powiedział w Psalmie 51: Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem to, co złe w oczach Twoich. Ponieważ to Bóg, przeciwko któremu został popełniony grzech, może unieważnić przestępstwo. To, co jesteśmy winni Bogu, może nam zostać umorzone przez naszego wielkiego Stwórcę, jeśli tak mu się spodoba. A jeśli On coś umarza, to jest to umorzone. Jedynie wielki Bóg, przeciwko któremu grzeszymy, może zmazać nasze grzechy. Dopilnujmy więc, aby przyjść do Niego i otrzymać z Jego rąk przebaczenie. Nie dajmy się zwieść tym, którzy każą nam najpierw wyspowiadać się im z naszych grzechów, ponieważ nie mają oni w Biblii żadnego dowodu na poparcie swoich roszczeń. Nawet jeśli zostali oni ordynowani do ogłaszania roszczenia w imieniu Boga, to i tak lepiej jest udać się samemu do wspaniałego Boga poprzez pośrednika Jezusa Chrystusa, aby szukać i otrzymać przebaczenie z Jego rąk, ponieważ jesteśmy pewni, że taka jest prawdziwa droga. Religia oparta na pośrednikach pociąga za sobą zbyt wielkie ryzyko, dlatego o wiele lepiej jest samemu dopilnować spraw dotyczących duszy i nie zostawiać ich w rękach innych ludzi.
Jedynie Bóg może usprawiedliwić bezbożnego. On może to zrobić w sposób doskonały. On odrzuca nasze grzechy za siebie. On je wymazuje. Powiedział, że gdyby nawet ktoś chciał odszukać nasze grzechy, to i tak ich nie znajdzie. On w swojej nieskończonej dobroci przygotował chwalebne działanie zmierzające ku temu, aby nasze szkaradne grzechy stały się białe niczym śnieg i aby odrzucić nasze przestępstwa od nas tak daleko jak wschód od zachodu. Powiedział, waszych grzechów nie wspomnę więcej. On nie cofa się przed tym, aby usunąć grzech. Jeden z dawnych proroków zawołał pełen zdumienia: Któż jest, Boże, jak Ty, który przebaczasz winę, odpuszczasz przestępstwo resztce swojego dziedzictwa, który nie chowasz na wieki gniewu, lecz masz upodobanie w łasce. Księga Micheasza, 7 rozdział, 18 werset. Nie mówimy teraz o sprawiedliwości, a nie postępowaniu Boga z ludźmi tak, jak na to zasługują. Jeśli chcesz traktować swoją relację ze sprawiedliwym Panem na warunkach zakonu, grozi ci wieczny gniew, ponieważ na to właśnie zasługujesz. Niech będzie błogosławione Jego imię, ponieważ nie postępuje On z nami według miary naszych grzechów. Bóg okazuje nam teraz darmową łaskę i nieskończone współczucie. Mówi, przyjmę was łaskawie i dobrowolnie okażę wam miłość. Uwierz temu, gdyż jest to rzecz absolutnie pewna, że wielki Bóg może okazać winnym obfite miłosierdzie. Ba, On może traktować bezbożnych tak, jak gdyby zawsze byli pobożni. Przeczytaj uważnie przypowieść o synu marnotrawnym i zobacz, jak przebaczający ojciec przyjął powracającego syna. Okazał mu tak wielką miłość, jak gdyby jego syn nigdy nie opuścił jego domu i nie skalał się z nierządnicami. Okazał mu tak wielką miłość, że nawet jego starszy brat zaczął z tego powodu narzekać. Jednak ojciec nigdy nie przestał okazywać swojej miłości synowi marnotrawnemu. Bracie, bez względu na twoje winy, jeśli tylko powrócisz do swojego Boga i Ojca, On potraktuje cię tak, jak gdybyś nigdy nie popełnił zła. On uzna cię za sprawiedliwego i będzie z tobą postępował jak z człowiekiem sprawiedliwym. Co powiesz na to? Chcę jasno pokazać, jak wspaniałą rzeczą jest to, że tylko Bóg pomyślał o usprawiedliwieniu bezbożnych i tylko On mógł to zrobić. Czy nie widzisz, czytelniku, że Pan może uczynić te rzeczy? Oto wyzwanie rzucone przez apostoła Pawła. Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Przecież Bóg usprawiedliwia.
Jeśli Bóg usprawiedliwił człowieka, to zrobił to dobrze, właściwie, sprawiedliwie i na całą wieczność. W jakimś magazynie pełnym jadu przeciwko Ewangelii oraz tych, którzy ją głoszą, przeczytałem, że głosimy pewnego rodzaju teorię, na podstawie której wyobrażamy sobie, że ludzi można uwolnić od grzechów. Nie wyznajemy jakiejś teorii, lecz ogłaszamy fakt. A najwspanialszym faktem na świecie jest to, że Chrystus swoją drogocenną krwią rzeczywiście usuwa grzech i że Bóg ze względu na Chrystusa okazuje ludziom miłosierdzie, odpuszcza winy i usprawiedliwia ich nie ze względu na coś, co w nich widzi, ani na przyszłe dobre rzeczy w nich, które w swojej wszechwiedzy przewidział, ale ze względu na bogactwo Bożego miłosierdzia, którego obfitość spoczywa w Jego sercu. Głosimy, głosimy i do końca życia będziemy głosić tę prawdę. Bóg usprawiedliwia, to znaczy usprawiedliwia bezbożnych. On nie wstydzi się tego robić, a my nie wstydźmy się tego głosić. Usprawiedliwienie, które pochodzi od samego Boga, musi być dziełem poza wielkimi wątpliwościami. Skoro zostałem uniewinniony przez sędziego, to któż może mnie obwiniać? Skoro najwyższa instancja we wszechświecie ogłosiła, że jestem sprawiedliwy, to któż może mnie oskarżyć? Usprawiedliwienie przez Boga jest wystarczającą odpowiedzią dla przebudzonego sumienia. Dzięki usprawiedliwieniu Duch Święty ogłasza pokój w całej naszej naturze i już więcej nie boimy się. Tak usprawiedliwieni możemy odeprzeć wszystkie ryki i oskarżenia szatana oraz ludzi bezbożnych. Jako usprawiedliwieni możemy umrzeć, ponieważ powstaniemy z martwych i będziemy mogli śmiało stanąć na sądzie ostatecznym. Śmiało stanę w ostatnim dniu, któż bowiem będzie mnie oskarżał? Wszak to sam Pan oczyścił mnie ze strasznej winy i przekleństwa grzechu. Przyjacielu, Pan może zmazać wszystkie twoje grzechy. Mówiąc to, nie strzelam w ciemno, ponieważ Pan powiedział, każdy grzech i bluźnierstwo będzie ludziom odpuszczone. Choćbyś był uwikłany w swoich przestępstwach aż po samą szyję, to jednak On może jednym słowem usunąć twoją nieczystość i powiedzieć: chcę, bądź oczyszczony. Pan jest wielkim przebaczycielem. Mówimy: wierzę w odpuszczenie grzechu. Czy ty także w to wierzysz? Nawet w tej godzinie może On ogłosić taki wyrok. Twoje grzechy są ci odpuszczone, idź w pokoju. A kiedy On to czyni, to żadna siła w niebie, ani na ziemi, ani pod ziemią nie może sprawić, byś stanął w szeregu osób podejrzanych, a tym bardziej zasługujących na gniew. Nie wątp w moc wszechmocnej miłości. Nie byłbyś w stanie przebaczyć swojemu bliźniemu, gdyby popełnił wobec ciebie takie przestępstwa, jakie ty sam popełniłeś wobec Boga.
Nie wolno odmierzać Bożego Słowa swoim buszlem. Boże myśli oraz drogi górują nad naszymi tak, jak niebiosa górują nad ziemią. Być może powiesz, że byłoby to wielkim cudem, gdyby Pan przebaczył ci grzechy. Właśnie tak, byłby to największy cud. Dlatego prawdopodobnie On to uczyni, ponieważ czyni rzeczy wielkie i niezbadane, których się nie spodziewaliśmy. Kiedy ogarnęło mnie straszliwe poczucie winy, byłem bardzo przygnębiony i życie stało się dla mnie udręką. Kiedy jednak usłyszałem rozkaz: do mnie się zwróćcie wszystkie krańce ziemi, abyście były zbawione, bo ja jestem Bogiem i nie ma innego. Księga Izajasza, 45 rozdział, 22 werset. Wówczas skierowałem swój wzrok na Pana i w jednej chwili On mnie usprawiedliwił. Ujrzałem Jezusa Chrystusa, który został za mnie uczyniony grzechem i ten widok przyniósł mi ukojenie. Kiedy ukąszeni przez jadowite węże na pustyni spojrzeli na węża sporządzonego z mosiądzu, natychmiast odzyskiwali zdrowie. Tak samo było ze mną, kiedy spojrzałem na ukrzyżowanego Zbawiciela. Duch Święty, który uzdolnił mnie do tego, abym uwierzył, dał mi dzięki wierze pokój. Odczułem zapewnienie, że moje grzechy zostały mi przebaczone. Tak samo wcześniej odczułem zapewnienie, że moje grzechy zostały mi przebaczone. Tak samo jak wcześniej odczuwałem zapewnienie mojego potępienia. Wcześniej miałem pewność, że jestem potępiony, ponieważ taki wyrok zawarty był w Słowie Bożym, a sumienie moje poświadczało o tym. Kiedy jednak Pan usprawiedliwił mnie, otrzymałem także zapewnienie o tym poprzez świadectwo Słowa Bożego oraz mego sumienia. Słowo Pana zapisane w Piśmie Świętym mówi: kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu. Ewangelia Jana, 3 rozdział, 18 werset, Biblia Tysiąclecia. A moje sumienie poświadcza, że uwierzyłem i że Bóg jest sprawiedliwy w tym, że przebaczył mi moje grzechy. Mam więc świadectwo Ducha Świętego oraz mojego własnego sumienia i oba te świadectwa są ze sobą zgodne. Jakżebym pragnął, czytelniku, abyś przyjął świadectwo Boga w tej sprawie i miał złożyć świadectwo o zapewnieniu zbawienia. Śmiem twierdzić, że usprawiedliwiony przez Boga grzesznik może mieć większą ufność w swoje usprawiedliwienie niż człowiek sprawiedliwy, o ile taki by się znalazł, który jest usprawiedliwiony ze swoich uczynków. Nigdy nie moglibyśmy mieć lepszej pewności, że wypełniliśmy dostatecznie dużo dobrych uczynków. Sumienie zawsze odczuwałoby niepokój. Czy czasem czegoś nie dopełniliśmy, w efekcie czego moglibyśmy polegać jedynie na niepewnym werdykcie omylnego sędziego?
Kiedy jednak sam Bóg usprawiedliwia, a Duch Święty poświadcza o tym, dając nam pokój Boży, wówczas odczuwamy, że rzecz ta jest pewna i załatwiona. Dlatego też możemy wejść do odpocznienia. Żaden język nie jest w stanie wysłowić głębi spokoju ducha, jakiego doświadcza dusza, która otrzymała pokój Boży, który przekracza wszelkie zrozumienie.